Zebraliśmy dla Was wszystkie najważniejsze tytuły, które pojawiają się na konsoli Xbox we wrześniu. Jest o czym mówić, ale tak naprawdę trzeba zacząć od jednej produkcji. O ile nie mieszkacie w jakiejś zapadłej dziurze na odległych obrzeżach galaktyki, wiecie, że Starfield pojawił się szóstego września jako premierowy tytuł w Game Passie. To R P G akcji z prawdziwie kosmicznym rozmachem. To jedna z największych gier dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To zupełnie nowe I P od Bethesdy. To epicka space opera. To rozległy świat pełen fascynujących postaci i misji. To pierwszoosobowa strzelanka z szerokim wachlarzem futurystycznych broni. To gra, w której możecie całkowicie poświęcić się kradzieży kanapek. Podobnie jak Barbie, Starfield ma dosłownie wszystko. Nie czekajcie więc, by ruszyć w nieznane i zacząć odkrywać możliwości tej niesamowicie wyglądającej produkcji. Oczywiście przygotowujemy wiele innych materiałów dotyczących Starfielda, a także mnóstwo wskazówek, które pomogą Wam przetrwać w kosmosie. Dlatego koniecznie subskrybujcie nasz kanał i kliknijcie w dzwoneczek, by ich nie przegapić. Jeśli jesteście fanami He-Mana albo uwielbiacie She-Rę, będziecie zachwyceni grą Mythforce, która debiutuje dwunastego września. Ten kolorowy roguelike czerpie inspirację z klasycznych amerykańskich kreskówek, przenosząc graczy do świata podziemi, smoków i innych fantastycznych zjawisk. Pierwszoosobowy system walki zapowiada się wyjątkowo intensywnie, ponieważ przyjdzie nam się zmierzyć ze złym władcą wampirów, a w trybie kooperacji online możemy współpracować nawet z trzema innymi dzielnymi poszukiwaczami przygód. W Mythforce nie zabraknie również tajemniczego zamczyska, które zmienia się za każdym razem, gdy próbujemy je szturmować. Niewiele serii dało nam tyle godzin wybuchowej multiplayerowej zabawy co Bomberman, a zupełnie nowa odsłona pojawia się już trzynastego września. Super Bomberman R dwa zawiera wszystkie klasyczne tryby gry, pozwalając graczom biegać i podkładać bomby do woli, z pełnym crossplayem, by zawsze mieć kogoś do wysadzenia. Będzie to szczególnie przydatne, gdy będziecie szukać sześćdziesięciu trzech innych Bombermanów, bomber kobiet i bomber dzieci, z którymi będziecie mogli rozegrać szaloną rundkę w Battle sześćdziesiąt cztery. Jest też ekscytujący, asymetryczny nowy tryb o nazwie Castle, w którym gracze dzielą się na dwie drużyny, by wziąć udział w oblężeniu. W końcu to najlepszy sposób na nawiązanie nowych znajomości online. Jeśli jeszcze nie udało wam się wyrwać na wakacyjny wypad, nie przejmujcie się. The Crew Motorfest zabierze was na słoneczną hawajską wyspę Oahu. Fani Forza Horizon z pewnością będą chcieli wybrać się na tę wycieczkę, ponieważ trzecia odsłona serii skupia się na lokalnym festiwalu i oferuje szeroki wachlarz super szybkich wyścigów, w których gracze mogą wziąć udział. A jeśli zwolnicie na tyle, by trochę pozwiedzać, będziecie mogli podziwiać hawajską scenerię w niesamowitej rozdzielczości cztery K Ultra H D na konsoli Xbox Series X. Niezależnie od prędkości, z jaką chcecie się poruszać, The Crew Motorfest zagwarantuje płynną jazdę, gdy nadjedzie czternastego września.
Po podbiciu świata gier planszowych i pecetów, Gloomhaven wyrusza osiemnastego września na podbój konsol. Gloomhaven to taktyczna gra R P G, w której gracze formują gildię nieustraszonych najemników, by najeżdżać lochy i zabijać potwory. Przy tym drugim zadaniu będziecie musieli wykazać się nie lada sprytem, gdyż turowe bitwy będą wymagały od was dosłownie dobrego zagrania kart. Bez względu na to, czy jesteście zagorzałymi fanami wersji planszowej, czy po prostu graczami R P G szukającymi kolejnej wspaniałej przygody fantasy, Gloomhaven to gildia, do której z pewnością będziecie chcieli należeć. Chyba będziemy musieli sprawdzić w kalendarzu, czy ktoś podstępnie nie przesunął Bożego Narodzenia o kilka miesięcy wcześniej, bo już dziewiętnastego września do Game Passa trafi kolejny nowy tytuł, Lies of P. Jeśli uwielbiacie Elden Ring i Dark Souls, to jest to zdecydowanie przygoda dla was. Ta mroczna produkcja fantasy na nowo interpretuje opowieść o Pinokiu i przedstawia ją jako brutalny steampunkowy Souls-like, w którym nasza ukochana kukiełka bierze udział w brutalnych, bezpośrednich potyczkach z najróżniejszymi złowrogimi maszynami. Bardzo fantazyjna interpretacja. Jeśli chcecie sprawdzić, czego możecie się spodziewać, przetestujcie demo Lies of P już teraz lub obejrzyjcie nasze poprzednie filmiki z poradami. A jeśli macie jakieś własne eksperckie rady, śmiało piszcie je w komentarzach. Mortal Kombat powraca z next-genowym rebootem, który obiecuje zaprowadzić tę oldschoolową serię kopniakami i krzykami prosto w erę Xboxów Series X i S. Chociaż kopniaki i krzyki są chyba czymś oczywistym w przypadku Mortal Kombat, co nie? Mortal Kombat jeden może pochwalić się listą klasycznych postaci, którymi możecie brutalnie rozprawić się ze swoimi znajomymi, a ich szeregi szybko powiększą się o kilka znanych twarzy dzięki pierwszemu pakietowi D L C do gry. Kto wygrałby starcie, Scorpion czy Omni-Man? Wkrótce się przekonamy. A jeśli ta zapowiedź wprawiła was w bojowy nastrój, to kolejne walki możecie stoczyć w którymś z tych Game Passowych tytułów. Nie ma lepszego miejsca na ćwiczenie Fatalities niż Mortal Kombat jedenaście. Injustice dwa wzbogaca formułę Mortal Kombat o dawkę Super Serum. Użytkownicy Game Pass Ultimate mogą zmierzyć się w Fight Night Champion dzięki E A Play. A kiedy pięści nie wystarczą, Naraka Blade Point pozwoli wam wskoczyć do sieci i pokroić przeciwników na plasterki. Jeśli lubicie nieco bardziej slapstickowe bijatyki, to miejcie oko na Party Animals. Ale serio, uważajcie na nie, te futrzaki to absolutne zło. Ta oparta na fizyce bijatyka, która trafi do Game Passa w dniu premiery, pozwoli wam i waszym znajomym tłuc się na różne zabawne sposoby, wcielając się w stado słabo skoordynowanych ruchowo zwierzaków. Graliśmy w to na targach Gamescom i jesteśmy absolutnie zachwyceni tym tytułem. Dzięki barwnej oprawie graficznej, absurdalnej fizyce ragdoll i ogólnemu poczuciu chaosu, Party Animals zachwyci każdego, kto zaśmiewał się do rozpuku w Human Fall Flat. Gra zadebiutuje już dwudziestego września.
Urzekający styl graficzny Rin The Last Child sprawia, że może to być prawdziwie magiczne doświadczenie, gdy gra zadebiutuje dwudziestego pierwszego września. Ta side-scrollowa Metroidvania rozgrywa się w świecie starych i nowych bogów, choć okres przejściowy wydaje się nieco burzliwy. Aby przetrwać ten trudny czas, będziecie musieli opanować szeroki wachlarz magicznych zdolności. Zaklęcia żywiołów, którymi będziecie władać, można też dowolnie konfigurować, mając do dyspozycji ponad siedem tysięcy możliwych kombinacji. A patrząc na przeciwników, których przyjdzie wam spotkać, może się okazać, że będziecie potrzebować każdej z nich. Ekipa Payday weźmie się za wielkie jabłko, ponieważ trzecia odsłona tej niezwykle popularnej serii strzelanek kooperacyjnych zmierza prosto do Nowego Jorku. A tak przy okazji, gra trafi też do Game Passa w dniu premiery. Możecie sami decydować o przebiegu każdego napadu, działać z rozmachem lub po cichu, wziąć zakładników albo zorganizować dywersję, zaplanować całą operację z wyprzedzeniem lub wymyślać wszystko na bieżąco. Bez względu na to, jakie podejście przyjmiecie, macie gwarancję emocjonującej rozgrywki w Payday trzy, które pojawi się na konsolach Xbox Series X i S oraz komputerach P C dwudziestego pierwszego września. A skoro przy tym jesteśmy, sprawdźmy, czy potraficie nazwać tych słynnych growych rabusiów. Piszcie odpowiedzi w komentarzach. Motel w El Paso Elsewhere jest trochę jak Hotel California. Możesz wymeldować się w dowolnym momencie, ale możesz nigdy go nie opuścić. Chociaż w tym przypadku dzieje się tak dlatego, że motel nagle zyskał całą masę podziemnych pięter, które są po brzegi wypełnione morderczymi potworami i wampirzymi lordami. Chyba nie o to chodziło w tamtej piosence. Niemniej jednak jest to niezwykle wciągająca gra akcji, w której przemierzamy Odyseję w stylu neo-noir, wykonując po drodze jak najwięcej uników w zwolnionym tempie. Z pomieszczeniami pełnymi przedmiotów do zniszczenia i oryginalną hip-hopową ścieżką dźwiękową w tle, El Paso wygląda na miejsce, w którym warto znaleźć się dwudziestego szóstego września. Jeśli podobało Wam się budowanie w Portia i szukacie nowego miejsca, w którym moglibyście wykorzystać swoje zdolności, to My Time at Sandrock pojawi się już dwudziestego szóstego września. Tym razem przyjdzie Wam założyć sklep wśród pustynnej społeczności w klimacie Dzikiego Zachodu. Przemierzając ten piaszczysty, otwarty świat, poznacie wiele nowych postaci, a jeśli spotkacie kogoś, kto niekoniecznie ma ochotę na rozmowę, będzie to idealna okazja do wypróbowania nowego, eleganckiego systemu walki, który łączy strzelanie z widokiem zza ramienia z szybkimi atakami w walce wręcz. Nieważne, czy będziecie budować, czy burzyć, z pewnością z sentymentem będziecie wspominać czas spędzony w Sandrock. Paleo Pines jest jak Jurassic Park, tylko super słodkie i bez mnóstwa ofiar. W grze będziecie mogli zarządzać własnym ranchem pełnym dinozaurów. Wabcie nowe dinozaury, używając swojego niezawodnego fletu do naśladowania ich nawoływań, a następnie przypieczętujcie znajomość przyjaznym trąceniem się nosami. Naprawdę ciężko opisać, jak urocza jest ta gra. Mamy tu mnóstwo różnych dinozaurów, z którymi można się zaprzyjaźnić, a także grupę osobliwych mieszkańców miasteczka, z którymi można budować relacje. I absolutnie nikt nie zostanie rozerwany na strzępy przez velociraptory.
Twórcy Dragon Quest powracają, tym razem ze spektakularną grą action R P G zatytułowaną Infinity Strash Dragon Quest The Adventure of Dai, która ukaże się dwudziestego ósmego września. Wykorzystując wspaniały cykl graficzny inspirowany anime, nowa odsłona pozwoli wam odtworzyć kultowe sceny z mang, w których Dai i jego przyjaciele toczą wojnę z Mroczną Armią. Na szczęście będziecie mieli wiele okazji do doskonalenia swoich umiejętności bojowych, walcząc w ponad stu różnych kombinacjach pomieszczeń w Endless Dungeon, stawiając czoła nowym wyzwaniom za każdym razem, gdy do niego wejdziecie. Gracze Xboxa mieli już okazję ścigać się po Magicznym Królestwie w wersji wczesnego dostępu Disney Speedstorm, ale wraz z premierą pełnej wersji, która nastąpi dwudziestego ósmego września, wszystko nabierze jeszcze większego tempa. W tej zręcznościowej grze wyścigowej typu free-to-play zmierzą się ze sobą jedne z najbardziej lubianych postaci Disneya i Pixara, przemierzając kultowe lokacje z filmów i z radością mierząc do siebie z różnych broni. Looney Tunes byliby dumni z tej kreskówkowej przemocy. Szeroki wybór torów, postaci i przedmiotów kosmetycznych w chwili premiery i jeszcze więcej w przyszłości z pewnością zapewnią Disney Speedstorm miejsce na podium. Na koniec mamy Cocoon, które dwudziestego dziewiątego września zawróci nam w głowach. Jeśli podobały wam się zmieniające perspektywę i naginające prawa fizyki wyzwania w Superliminal i Maquette, to Cocoon jest idealnym miejscem, by ponownie przetestować swoje szare komórki. Ta naprawdę zagadkowa gra logiczna skupia się na światach wewnątrz światów. Każdy poziom jest zawarty w świecącej, bardzo ładnej kuli, którą nasza postać nosi na plecach. Wewnątrz każdej kuli znajdziecie przeróżną, dziwną technologię obcych, którą możecie wykorzystać do otwierania drzwi, rozwiązywania problemów i ogólnego sprawiania, że dzieją się różne rzeczy. Eksplorujcie dokładnie, a odblokujecie ukrytą zdolność danej kuli, zamieniając ją w nieocenione narzędzie, które możecie używać w innych kulach. Czy tylko mi się wydaje, czy twórcy naprawdę lecą w kulki z projektowaniem tej gry? Tak czy inaczej, Cocoon pojawi się w Game Passie jako kolejny premierowy tytuł. Night City stanie się o wiele bardziej interesujące wraz z pojawieniem się dwudziestego szóstego września rozszerzenia Phantom Liberty. To znaczy, już wcześniej było całkiem interesujące, biorąc pod uwagę tych wszystkich anarchistycznych, cyborgicznych rockmenów i tym podobnych typów, ale ten nowy rozdział dodaje zupełnie nową lokację do eksploracji, nowe postacie do poznania i kilka bardzo atrakcyjnych nowych broni, dla których gracze z pewnością znajdą zastosowanie. Co więcej, mnóstwo nowych rzeczy pojawi się w aktualizacji dwa zero dla podstawowej wersji gry, całkowicie za darmo kilka dni wcześniej. Bądźmy szczerzy, sam Starfield sprawiłby, że byłby to jeden z najlepszych miesięcy w roku, a patrząc na te wszystkie inne niesamowite tytuły, mam nadzieję, że wrzesień nigdy się nie skończy. Trzymajcie się, cześć!